Witamy już w trzeciej części Goletki. Dzisiejsze oferty to
Gówno czekoladowe.
baton czekoladowy. Będziesz miał intensywną sraczkę. Twoja dupa eksploduje na kawałki. Bardzo mało cukru i kalorii.
I ma tyle samo cukru co oryginał.
trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Lay's sałatka jarzynowa. Promocja dwadzieścia pięć procent, druga tańsza przy zakupie dwóch. Idealne na święta. Dobre dla dzieci. Z sosem jarzynowym. Uczy dzieci jeść warzywa. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Banżada. Bardzo smaczna. Sponsor gówna czekoladowego. Ma tyle samo cukru co oryginał. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Mega ołówek z ręką. piętnaście razy większy niż normalny. Bardzo pomocny w szkole. czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Świece firmy Niga. W szesnastu kolorach. Wyprodukowane w Afryce. Zawierają dwadzieścia pięć procent bawełny. Pachną jak w Afryce. sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Napój Oshit. Z witaminami. Powoduje sraczkę. Ma wartości energetyczne. cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Lizak masło polskie. Używaj na chlebie. Bardzo dobre na kanapki. Masło polskie bez dodatków. zero dziewięćdziesiąt dziewięć. Po więcej zapraszam do sieci sklepów Goletka albo zaczekaj, aż zmontuję kolejną reklamę.
Obczaj inne filmy. Chyba.
Pa pa.